Dzień dobry, witam Państwa. Wczoraj, 26 stycznia, w szpitalu w Wielkiej Brytanii zmarł pan Sławek, który leżał tam w śpiączce. Zmarł to być może zbyt łagodne słowo, o czym zaraz. Sprawa była tematem w mediach w ciągu ostatnich dni, nie tylko w Polsce, ale również w Wielkiej Brytanii, gdzie Polacy szeroko dyskutowali i mówili o tym temacie. I co jest najgorszego w tej sprawie? Szanowni Państwo, ten człowiek po prostu mógł żyć. On sam oddychał, nie miał jakiegoś uszkodzonego serca, jego mózg nie był martwy. Tego człowieka po prostu zagłodzono, zabierając mu pokarm i doprowadzono do całkowitego odwodnienia organizmu, zabierając wodę. To, co jest najważniejsze, to to, że on miał zagwarantowany przez polski rząd transport. Co powiedział brytyjski sąd na to, że może ten człowiek być w bezpiecznych warunkach przetransportowany? Że to gdzieś tam urąga jego godności. No to zabicie go, czy doprowadzenie do jego śmierci nie urąga godności człowieka, a próba transportu, próba ratowania człowieka urąga godności? Co dalej? Tutaj pani Błaszczyk, która jest założycielką kliniki Budzik w Polsce, zaproponowała, że ten pan może po prostu znaleźć swoje miejsce właśnie w tej klinice, gdzie, tak jak mówiła, podobne przypadki sporo już podobnych przypadków osób się po prostu wybudziło. Czyli miał zapewniony transport, miał zapewnione miejsce, gdzie mógłby próbować odzyskać zdrowie, bo tak to trzeba nazywać. Dodatkowo rodzina tego pana, czyli rodzeństwo i mama, walczyły o to, żeby ten człowiek mógł żyć. Zgodę na odłączenie go od aparatury dostarczającej pokarm, wodę <clears throat> wydała jego żona. I pani Ewa Błaszczyk mówi wprost, że w takich wypadkach no, nie jest to być może gdzieś tam do końca właściwe, żeby jedna osoba mogła decydować o tym, co stanie się z człowiekiem, który nadal jest żywy. Że była to tak naprawdę eutanazja w majestacie prawa. Ja bym się posunął dalej i powiedziałbym, że to było po prostu zabicie w majestacie prawa. Jeśli takie prawo funkcjonuje w Wielkiej Brytanii, które pozwala żywego człowieka, który sam oddycha, doprowadzić do zagłodzenia na śmierć, pozbawiając go tego pokarmu, no to jest bestialskie prawo. To jest prawo, które nie powinno być w cywilizowanym świecie.
Dlaczego być może Brytyjczycy, a jeszcze może wspomnę o pośle lewicy. Pan poseł Gdula, poseł tej kadencji, chyba pierwszy raz dostał się w tej kadencji do Sejmu. Całe szczęście w poprzedniej SLD nie było, w poprzedniej kadencji SLD nie było w Sejmie. Pan poseł Gdula powiedział, że możemy go ratować w ten sposób, że postawmy jedzenie obok niego i zobaczymy, czy zje. No większego skurwysyństwa to w tej sprawie nie słyszałem i tylko tak można to określać. W ogóle posłowie lewicy ostatnio pokazują wrażliwość społeczną rodem z państw totalitarnych. Mowa tu oczywiście o pani Prokop-Paczkowskiej, o której był poprzedni film.
Jeżeli to jest sytuacja naturalna, no to postawmy jedzenie obok jego łóżka i zobaczmy, czy będzie w stanie zjeść.
Organizm reaguje, bo oddycha samodzielnie, więc to nie jest tak, panie pośle.
Nie, to jest zatrzymanie aparatury podtrzymującej życie.
Co pan opowiada? Jak postawić jedzenie obok człowieka?
Tak.
No właśnie, to
Widzi pan, no, ale tym się
Ten chory oddycha samodzielnie, czy pan
nie jest sytuacja naturalna. No.
ale widzi pan, ale tym się
rozumie?
Warto zadać sobie pytanie, dlaczego Brytyjczycy nie dopuścili do próby ratowania tego pana. Być może dlatego, że u nich eutanazja już jest czy tam doprowadzanie tak naprawdę w majestacie prawa do eutanazji, czy do śmierci z głodu, z wygłodzenia, z braku wody jest na tyle powszechne, że nagle gdybyśmy tego pana przewieźli do Polski i on tutaj rzeczywiście by się obudził, rzeczywiście by tam gdzieś dochodził do zdrowia, może nie wróciłby do pełnego zdrowia, no ale dałoby radę go wybudzić, tak żeby kojarzył, żeby mógł dalej żyć, no to wówczas być może Brytyjczycy zaczęli zadawać by pytania, czy to na pewno właściwe, że doprowadzamy do śmierci tylu ludzi. Na Zachodzie niestety eutanazja jest czymś już powszechnym. Tam bardzo, no, czasami dochodzi do tak absurdalnych sytuacji, że człowiek, który jest po prostu starszy, schorowany, który jest jakimś obciążeniem według tych ludzi, tak, którzy tam żyją, no po prostu jest poddawany eutanazji. To jest barbarzyństwo. I my w Polsce mówimy, że jesteśmy obrońcami życia. Kolejny raz pokazujemy, że chcemy bronić życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Nie możemy dawać po prostu zabijać ludzi chorych. Czy to są ludzie, którzy są w łonie matki, czy to są dzieci, które mają zespół Downa w łonie matki, czy to jest mężczyzna, który leży w szpitalu, który otwiera oczy, który normalnie oddycha, który ma zdrowe serce, zdrowe organy, no i po prostu dać go zagłodzić. To jest coś nie do pomyślenia w krajach, które są cywilizowane.
Wielka Brytania no, ma na sumieniu w tej chwili tego człowieka. Jako Polacy staraliśmy się zrobić wszystko, żeby tego człowieka ściągnąć do Polski i żeby tego człowieka uratować, włącznie nawet z tym, żeby wręczyć mu paszport dyplomatyczny. No i tutaj też się pojawiają pytania, o co chodzi, dlaczego Wielka Brytania no, nie chciała wydać człowieka, który no, miał już status dyplomatyczny. No to tutaj teraz mam nadzieję, że ta sprawa zostanie wyjaśniona też na gruncie międzynarodowym. Nie wyobrażam sobie bólu rodziny tego pana. Matki, która walczyła do końca, sióstr. No to po prostu musi być ogromne i bardzo im współczuję i składam szczere kondolencje. No i oczywiście obejmuję modlitwą tego pana, no bo to nam już w tej chwili tylko niestety pozostało. Chcieliśmy ratować tego człowieka, chcieliśmy próbować go wybudzić. Jako Polacy nie mamy sobie nic w tym do zarzucenia i tylko możemy dawać przykład, że życie powinno się szanować od poczęcia do naturalnej śmierci. Pozdrawiam.